Rozfoliowuję okna. Miałem oklejone ramy przed e, jakimikolwiek pracami, przed montażem nawet. Do samego kraju miałem oklejone foliową taśmą Delfina. I teraz tyle, ile zaszpachlowałem na tą taśmę, tyle, ile pomalowałem na tą taśmę. W samym narożniku wycinam tą taśmę i zrywam taśmę. I nie daję tam żadnego akrylu w tym przypadku. Żadnych listewek, gumek i tak dalej, i tak dalej. Po części też była oryginalna folia na oknach, z tym, że ona nie była nalepiana do końca ramy, dlatego musiałem swoją taśmę i tak, i tak nakleić. No ale nie zrywałem tamtych taśm, tylko po prostu na wierzch lepiłem swoją. No i jak zwykle, chcesz coś nagrać, bateria ciach, takich. No i teraz łapię, znajdując początek i ściągam. Tylko że tam chyba nie dociąłem, bo taśma mi zostaje. No teraz tak. Ważne, aby dobrze naciąć tą taśmę, żeby właśnie się nie rozwarstwiła. Pozrywałem też te naklejki z okien i ono jest teraz naelektryzowane przez to, że tak ee, pospieszyłem się właściwie. Najpierw powinienem tą zerwać, dopiero te pościągać. I w taki sposób zostawiam. Nie będzie tam żadnego akrylu.
Mówię, ile miało gładzi, tynku gładzi i farby najść na wierzch, tyle sobie naszło, a teraz po prostu odcinam i ta część, która jest tam pod spodem, no to sobie zostaje pod spodem po prostu. Kilka razy naciąć. I tak to wygląda. Tutaj jest trochę takich miejsc, gdzie psikło mi się, ale w pierwszej kolejności psikło e, gruntem, farbą podkładową i nie ma najmniejszego kłopotu, żeby to zmyć. Malutka gąbeczka. Żadnego akrylu. Owszem, przy kolejnych malowaniach kiedyś nalepię taśmę, zaakryluję, pomaluję, żebym miał prościej, ale teraz absolutnie. Ogarniam do końca. Tak samo te tymczasowe e, zaślepki na zawiasy. Tak jak widać, kupę syfu w międzyczasie było, a zawiasy są jak nowe. Sprzątam, włączę się, pokażę, jak wyszło na końcu. Cześć.